Patrz teraz. Już ciemno, kurwa, prawie jest się robi. Hallo? Können Sie Motor abschalten?
Warum?
Wegen ist schon, das Auto schon stand hier halbe Stunde. Gesetze dafür sind.
Du weißt, was das Auto in der Stunde verbraucht? 0,8 Liter.
Ist egal, aber Gesetze, wie das laufen.
Im Wacken drüben stehen gerade 20.000 Aggregate.
Haben Sie Führerschein?
Ja.
Kennen Sie Gesetze?
Ja.
Ja, und wie lange darf Auto?
Solange ich Strom brauche und Luft, solange darf das Auto laufen.
Ja?
Was ist so schlimm dran? Das ist einer der fortschrittlichsten Benzinmotoren auf dem deutschen Markt.
Prüfen wir jetzt.
Der verbraucht nicht, das Auto.
Już tu kurwa mokro jest. Zobacz, już kurwa ciemno jest praktycznie, zobacz. On stoi sobie ciapaty, kurwa, wiesz? I teraz go podpierdolimy, patrz, kurwa. Jeszcze się kłóci, nie? Zobacz, jego słówka, nie? Sam się przyznał, kurwa. <laughs> Taki, kurwa, pies jebany. Jakiś, kurwa, nierozumny, co? Powiedział, że może stać tutaj, zobacz, na chodzie, aż mu się skończy powietrze i paliwo. Zobacz. Ja jadę według prawa, zobacz. Teraz odpalajcie samochody w Prisdorf i nie tak stoi, kurwa. To jest to Vollzeichnerku, kurwa, jak się masz? Ja mogę pić, bo prawo mówi wyraźnie, że na dworzu możesz pić sobie. Kurwa. Nie podoba mi się to, że kurwa widziałeś ciapaty ryj, kurwa. Niemiecki. Kurwa. Podpierdalali mnie, kurwa, zobacz. A teraz, kurwa, przyjeżdżają jeszcze cię, kurwa, obserwują, kurwy. Nieprawnie, bo to jest nieprawnie, kurwa. A, dobrze, że kurwa wzięli już. Zbierasz złom, widzę, kurwa, Holingierku już, kurwa. To dobrze, kurwa, z Bundeswehrą, patrz. Co z wami robię, kurwa, śmieciu. On, patrz, dalej stoi, kurwa. Ciemno już się zrobiło. Zobacz, bo na dworzu już ciemno się robi. Motor läuft oder nicht? Läuft.
Na pewno nie wentylator, kurwa. Zrobimy dłuższy taki filmik teraz, kurwa, wiesz? Kurwa, zobacz, szczury niemieckie. Kurwa takie. Jest tutaj taka grupeczka, nie? Co mogła sobie wszyściutko, kurwa. Tamten tam jest? Kolega? No dobrze, kurwa. Ja teraz będę tak pracował, kurwa. Kaiser, Brechman w Job Center. Ja teraz tak będę pracował, tak jak wy, kurwa. Guzmer i Rice mnie wyjebała. To Kaiser i kurwa Brechman, patrz. Tak będę teraz pracował, kurwa. Jak wy, kurwa, szczury jebane. Ja. Kurwa, hitlerowskie ścierwo, kurwa. Zajebane. Kurwa. Ja pierdolę, jak ci potrafili konta wczyścić. Co ty? Uberwajzungi jak robią, ty. Co? To a to kurwa była już całkiem bezczelna. Suka. <clears throat> Zakładajcie do domów też grzejniki. Jeden grzejnik bez zegara, a trzy na zegar. I rachunki wystawiajcie na Alte Messwerte. I będą się bić, kurwa, ty. I będą fakturki wystawiać. On kurwa ręki nie ma, wiesz? Pewnie zgasić nie mógł samochodu, ty. A to może jest od Birta Haupt, kurwa, z Pinnebergu, ty. Ta, co mnie w Gerichcie dojebała, ty. Bez palców, suka. Być może, wiesz? Reprezentują, kurwa, niepełnosprawność. Kurwa, wiesz, zaczęło mnie to wkurwiać już powoli, wiesz? Że ktoś ma większe prawa, kurwa. Żebym na przyszłość dalej zapierdalał. Wiesz. Dla ciapaczków, kurwa. Zobacz, dobra, starczy. Pokazałem wam, że stoi tu godzinę. Stoi, bo mam dwa filmy. Nie gasi tego, nie odpala, tylko stoi, kurwa. Smrodzi godzinę, kurwa. Ty, kurwa, szmaciarz jebany. Prawo mówi, że jest minuta, no dobra, dwie możesz postać, kurwa, ale nie godzinę stoisz, kurwa. I smrodzisz, kurwa.
Także, kurwa, pozdrawiam was i nie subskrybuj, bo nie musisz, kurwa. To jest cała prawda.